Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikoś. Już dawno wam, no dawno, no parę dni już nie wrzuciłem żadnego filmiku, ale dzisiaj postanowiłem, że coś dla was nagram. Tak, dobrze widzicie, to jest czołg w wocie. Jest to nietypowa rozgrywka, ponieważ jest ona zrobiona w stylu dawnej gry na jeszcze Pegasusa, jeśli ktoś wie, co to w ogóle jest. Mam nadzieję, że znajdzie mi rozgrywkę. No zawsze szybko znajdowało, co to ludzie nie grają tym? O, jest. No i co? No i już widzicie, że mapka taka właśnie jak tamte. Gramy 7 na 7. No i... No, czy coś wam to przypomina? Bo mi bardzo, no ale zobaczymy. Jest to artyleria, która strzela co 2 sekundy z damage'em 300, 1500 HP. No, zaraz wam pokażę, o co mniej więcej chodzi w tej grze. No, o co chodzi w tej grze? No wiadomo, żeby przejąć bazę albo zabić wszystkich, tak? Tak więc ruszamy do boju. No dawaj. Pojedziemy z kimś, żeby samemu nie być. Dobra, wszyscy pojechali tam. No my też się tam wybierzemy. Idzie, taki śmiechowy trochę czołg. Strzela za 2 sekundy. Straszny mały zasięg ma, no ale to nie dziwne jak na taką mapę, no to bez przesady przecież. Dobra, tu się schowamy gdzieś. Schowamy się. I poczekamy, aż oni przyjadą. Aha, fajnie, dobra. Już jeden z naszych utonął. Dobra robota. Możesz mi we mnie nie wjeżdżać, dziękuję. Ło! Oż ty w żopę. Wracamy się do bazy. Dawać gnoja. Jedziemy po niego. No dobrze, ty kurwa bez mózgu. No ty rudzielcu głupi. Jest zabity. Teraz trzeba uciekać, żeby nas nie zabili. Dostał. No i dobra, jest już 2 do 2. Bu! Taka śmiechowa, fajna giera. No ale zginął. No ale nie blokujcie mnie, bo zaraz ja zginę. Dobra, jest 4-2. Jedziemy do nich na bazę. Taka śmiechowa, fajna gierka dla fanu, można sobie pyknąć.
Jedziemy, jedziemy. Ło, na tyłek wjeżdża. To jedziemy mu na dupę. Din, din, din. O, Jesus Christ.
Das war knapp. Ha, der ging voll durch ihre Panzerung.
Dobra, trzeba pomóc naszemu koledze.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Dobra. Git. Ty, tam jeszcze ten. Ile on HP-ków miał? O, yeah, dawać go.
Das muss wehtun.
Dostał.
Wirkungstreffer. Wir haben sie böse erwischt.
No i zginął, dziękuję, trzeci kill.
Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
A tamten chyba stoi na awku. O ile się nie mylę. Więc raczej to jest zwycięstwo. Mówię, taka gierka fajna, szybka, tak dla fanu. Śmiesznie to zrobił Wargaming. Ale ten se teraz na niego wyładuje pociski. Ej, nie zdążę dojechać. No, nie zdążę. No nic. No ale śmieszny meczyk, fajny, wygrany. Damage bez szału, ale 3 kile są. Tak więc jak najbardziej meczyk udany. Bez zbędnego gadania. Dzięki wielkie za obejrzenie. Oczywiście zapraszam po więcej. Tak więc żegnam was. Cześć.